Jadę se betą, mam dwieście na blacie, a dziewczynom już pękają gacie. Tak wrzucam se trzy stówy na wachę. Jadę autostradą dwieście na godzinę, ludzie się patrzą, jakbym był debilem. A ja se tylko zapierdalam dwieście na godzinę, lecę bokiem w zakręt jak najebany browarem. Robię co chcę, bo mam we wszystko wyjebane. Wlatuję bokiem w zakręt, a ty patrzysz na blachę. A ja tu już mam trzysta na blacie i lecę sobie kurwa dalej, a twoja laska ma już mokre gacie. W becie mam dwadzieścia trzy cale, a ty kurwo masz zawsze przejebane. Ja już kurwa teraz kończę, a ty w celu spierdalaj po olej. A ja kurwa spierdalam po wachę i mam we wszystko wyjebane. Bang!